Raz, dwa, trzy, mikrofon, raz, dwa, trzy, kamera.
Jeee, ale gówno.
Spadaj!
No nie mówię o twoim mikrofonie.
To mój zestaw, to mój kanał na YouTube, ja to żyję.
<laughs> Śmieszne w sumie.
Nic więcej nie mam, dobra? Ała.
<laughs>
<laughs> Witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie z Filipem Yoshi Mayoshi będziemy sobie komentować drugi już odcinek
O, dzień dobry. Szkoły youtuberów parodia.
Parodia! Odcinek drugi, wspaniały.
Od razu na początku powiemy tak. To się nazywa parodia tylko i ze względu na to, że wyszło jak wyszło, dlatego nazwali to parodią, żeby nikt się nie przyczepił, dobrze? Zostawcie lajka, zostawcie suba. Każda subskrypcja na tym kanale to 1,01% na to, że Lakarnum wylosuje z kart Pokémon Shiny Pikachu.
Potrzebuję tego, ja nie mam już wiele powodów do życia.
No.
Potrzebuję tej jednej karty.
<laughs>
W ogóle ten odcinek jest nagrywany oczywiście miesiąc później. To nie tak, że tylko się przebraliśmy i nagrywamy od razu kolejny odcinek.
To nie tak, że zdjąłem bluzę, nie? Jakby...
Ja zmieniłem koszulę, to wcale nie tak, absolutnie.
O kurde, 4 dni przed zabójstwem.
Przekonajmy się, kto zamordował Stuarta. Jakoś mnie to nie dziwi.
Uczeń 3D Franek Zamczyński miał tylko jeden cel – znaleźć przyjaciół. Niestety miał z tym straszny problem, ponieważ nikt go nie lubił i każdy uważał go za frajera.
Cześć.
<laughs> Jeju, jeju.
Nie wiem, dlaczego wszyscy mnie nie lubią. Wydaje mi się, że jestem cool. A współpracuję z taką marką, nazywa się ZONS. Nazywam się Franek i ZONS to mój nowy projekt na rynku street fashion.
Co się dzieje? On reklamował koszulki, bo już się nie połapałem się. O co tam chodziło w ogóle?
No właśnie chyba o ten napis sztos.
Chyba o koszulki. Sztos.
<laughs>
Kupiłbyś koszuleczkę Dadasia? Piękną koszuleczkę?
Ja myślę, że powinien dać mi za darmo.
Powinien, no nie?
Tak samo jak Dominik Boss dawał za darmo, a mi nie dał. A mi się wydaje, że jestem top 1 osobą na YouTube, która powinna mieć koszulkę z papieżem.
Dokładnie, no i nie dają za darmo, jakby zupełnie nas nie lubili, no.
Dominik Boss?
Patrzymy na ciebie. Dawaj darmowe ciuszki.
Tyle ci powiem. Proszę dać koszulkę z papieżem. Żółtą. <laughs> A są żółte koszulki z papieżem?
Chyba nie, tylko czarne są niestety.
Żałosne zachowanie.
<laughs> Niewykorzystany potencjał.
Mam swój profil na Instagramie. No i wydaje mi się, że tam całkiem spoko się ubieram, co nie? Mi się tam podoba.
No taki był właśnie wtedy, a jak ja wszedłem ładnie ubrany do niego, to się śmiał ze mnie.
A, taki człowiek, co? Ale jeszcze założę, że to w ogóle nagrywanie tego serialu Szkoła Parodia wywołało potem jakiś PTSD, <laughs> potem jakieś takie flashbacki ma do tego serialu, jak coś mu w życiu nie wychodzi.
Taki człowiek.
<laughs>
<laughs>
Innym wielkim marzeniem Franka było zostanie znanym influencerem i stylistą modowym.
No i jak to wyszło? Powiedz nam, Franek, jak to się udało?
A wiesz co jest najgorsze? Jak to było publikowane, to ja też wtedy nosiłem takie bluzy dziwne.
Takie dłuższe, czarne płaszczyki?
Tak, i myślałem, że mnie wyszczuplą, bo <laughs> byłem wielki, ale to tak nie działa.
Może...
Straszne czasy.
Czekaj, może teraz powinienem spróbować tego. Nigdy nie nosiłem. Może to jednak na mnie zadziała chociaż? Może jest szansa jakaś?
Mogę ci wysłać paczkę. Paczkę ci mogę wysłać.
Dasz mi ciuszki darmowe?
Już ci obiecałem chyba kiedyś, a nie zrobiłem tego.
Aha. Nie chciałem przypominać, nie chciałem być niemiły, ale daj ciuszki, co?
Dobrze.
Chłopaki, wiecie, że mam Instagrama? To? Spójrz, tu na przykład rzuciłem dzisiejszy outfit of the day w tej marynarce, bo generalnie chodzi w moim Instagramie to, że ja cały czas robię zdjęcia w tej marynarce. Nawet Ewcia mi polajkowała, to moja mama. I jakby mówi, że wyznaczam trendy, że jestem transterem.
Daj mi najlepszą czekoladę, jaką masz.
Ale proszę pana, my tutaj nie możemy sprzedawać słodyczy. Nie możemy.
Za kogo ty mnie masz, gnojku? Jadłem słodycze, kiedy ty jeszcze myślałeś, że szczytem możliwości cukierniczych jest chleb z cukrem podawany przez twoją starą.
<laughs> Co jest w ogóle?
Martin ratuje cały serial po prostu.
Podaj mi czekoladę!
A jaka to jest najlepsza czekolada? Nie w sreberku dali, żeby nie było.
Co się gapisz, kasztanie? Przyjaciół szukasz?
No w sumie to tak.
Pewnie nawet był pajacyka nie zrobił.
Do widzenia.
Na sali gimnastycznej Mateusz i Pamela prowadzili właśnie swoje pierwsze zajęcia z uczniami. Robili właśnie wprowadzenie do samoobrony na WF-ie.
Co robimy?
To jest WF?
Co robimy na WF-ie? Woo! Woo!
Tańczymy jak stary pijany na Sylwestrze.
Pokczam widzowie. Woo! Łapy w górę.
Nie dla alkoholu, nie dla narkotyków, nie dla alkoholu, super! Nie dla narkotyków i drog.
Nie dla alkoholu i nie dla narkotyków, tak.
Dosłownie, fit lovers przychodzą do mojej szkoły. Mówią, jeżeli chcecie być tacy cool jak my, nie możecie palić papierosów. 5 minut później bym stał za szkołą, palił całą paczkę naraz. <laughs>
Przy okazji zerował harnasie.
Tak, przy okazji. Kustosza, szanujmy się, kustosza.
Kuflowe mocne. Złoty denar.
Man of culture, I see.
Nie dla alkoholu.
Dobra, mamy to!
Nie dla
Elegancko, wiecie jak poradzić sobie z alkoholem, z narkotykami, lecimy dalej. Wpierdolicie wszystkich.
Wszystko naraz.
No bo wtedy poradzisz sobie, już niczego nie będzie, nawet twojego życia.
No i giciorek. Ale my tutaj się uczymy na tym kanale, jeju.
Niesamowite.
Super, słuchajcie, teraz ja wam pokażę, jak atakuję Mateusza, a wy zobaczycie, jak się obronić w takiej sytuacji, okej? Słuchaj, mała dziewczynko, oddaj mi twoje pieniądze!
O nie, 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 jaki straszny bandyta, co ja teraz zrobię?
Nie będę oszukiwał, jakbym napadł na jakąś małą dziewczynkę na ulicy, co się często zdarza, i zrobiłaby nagle salto w tył, to bym zdębiał, nie wiedziałbym, co mam zrobić.
Też byś zemdlał i poleciał do tyłu.
What the fuck, co się w ogóle dzieje? Lepiej z taką osobą nie zadzierać, która po prostu tak nagle robi salto w tył. Lepiej nie zadzierać.
Wiesz, że coś się dzieje wtedy złego. Niedobrego. Oj, nie, nie.
I co, bandyto, teraz będziesz dobry?
Tak.
O Boże.
Ojeju.
Teraz będę dobrym bandytą.
POV Lakarnum, czasy gimnazjum.
Patrzący na dziewczynki.
O tak, którą obrabować i pobić.
Super. Wiecie sobie, jak teraz poradzić? Tak, tak. No, super.
Tak, no to powtórzcie.
Dobra.
Pewnie nawet o mnie nie myślą.
Stanąłem, pomyślałem, co za kutas. Poszedłem dalej.
<laughs> Jezu.
The fuck, co to było w ogóle?
Wiesz, nie po to robiłam tę prezentację na przerwę, żeby mi teraz szkołę zlikwidowali.
O, idzie Adaś smutny.
Gdyby nie ten film Stu, to może dałoby się to jakoś ograć.
Film Stu. Ten Stu jest taki głupi i myślę, że jest artystą, a nawet szalika nie nosi, nie? Głupi Stu i ten głupi jego film.
Ej, a zupełnie się z wami zgadzam.
Też go nie lubisz?
Nie no, słuchajcie, Stu, <laughs> on jest taki głupi, ten jego film... Fuh, głupi też, no.
Głupi też.
Głupi i buc? Możemy powiedzieć, że jest głupi jak buc, nie?
<laughs> Dobre, dobre.
Śmiejesz się z moich żartów. To ocenię u ludzi. Możesz się z nami pobujać. A?
Naprawdę?
Pewnie. To jest Sucha. Ja jestem Janek. A ty?
Franek. Chodzimy do klasy od 3 lat?
Mhm.
W życiu go nie widziałam.
Ja też cię nie pamiętam.
<laughs> Dobre.
Nie żartuję. Nigdy nie widziałem tak łatwej do zapomnienia twarzy. No gdyby nie ta marynarka, to...
Kurde, gdybym wiedział, że nienawiść do Stu spowoduje, że w końcu będę miał przyjaciół, to nienawidziłbym jeszcze jego matki, jak była z nim w ciąży.
Oj, oj, oj!
Grubo poszło.
Aj! Czyli powiem tak, nienawiść do Stu Popłaca.
popłaca jednak. Ja zawsze lubiłem Stuarta, no i proszę, kanał mi umiera, mam mało znajomych, może jednak trzeba <laughs> odwrócić to, dlaczego nienawidzić, może to wtedy zadziała. <laughs> Dosłownie. Mówimy teraz kwestię, no jednak nie lubimy Stu. Drzwi się wywalają, wpada Gimper. O, słyszałem, ktoś Stu nie lubi, cześć koledzy! <laughs> Nagrywamy wspólnie filmik?
Janek zaproponował Suchej i Frankowi tajemniczy plan, o którym więcej dowiemy się już za chwilę. Tymczasem przenosimy się do gabinetu dyrektora, gdzie rozgrywał się dramat.
Jezus, jak ty wyglądasz?
No co? Skórzany płaszczyk. Hit sezonu.
O nie, czy to jest...
Kto to był?
Czy to był ser życia?
Kurwa, co?
No reżyser.
A, o Jezu, może. <gasps> Może.
Czy on wziął w tym udział? Naprawdę?
Shit, chwila, przewinam, spojrzę jeszcze raz. Możesz mieć rację, kurde. Chyba tak. Chyba tak.
<laughs> Ser życia. Stinky cheese.
On trochę wygląda, jakby miał zaraz zrobić krzywdę małym dzieciom. Tak tyci tyci.
No.
Może dlatego nie kontynuowali tej szkoły parodii, skończyli na pierwszym sezonie.
Jakby ta otoczka z czekolady jednak nie była otoczką z czekolady, tylko przyszedł dziwny pan z ulicy i zrobił otoczkę z czekolady.
<laughs> Złoto.
Nie do ciebie mówiłem.
A.
Wstawaj!
Tak będę leżał.
Stary, jesteś pijany cukrem. Śmierdzisz jak fabryka czekolady.
Pijany smutkiem.
Spójrz na siebie, człowieku, jak ty wyglądasz?
Nie mogę na siebie patrzeć.
Będę musiał cię zwolnić.
To i tak bez znaczenia, bo ja jestem skończony. Ci fit ludzie przejęli moje zajęcia. Uczniowie nawet za mną nie tęsknią.
Uczniowie? Ty wyzywałeś ich od ofiar!
Ale z miłością.
Właśnie, właśnie. A ty nie powinieneś mieć zajęć teraz? Co ty z tymi uczniami zrobiłeś? Do domu ich wysłałeś?
Nie pamiętam. Jedząc czekoladę, po prostu zamknąłem szatnię, bo miałem tego wszystkiego dość.
Doceniam to, że Martin sobie w pewnym momencie przypomniał, że jest nauczycielem w tej szkole i że ma uczniów i nie wie, co się z nimi dzieje w ogóle. Piękne.
Ale dobrze, przynajmniej wolną lekcję mieli. Ja lubię zawsze takie coś.
No, odpoczęli sobie, no nie? Przynajmniej.
Ale to zawsze tak było, że tak uczniowie zawsze się cieszyli, jak się coś nauczycielowi złego działo.
Smutna prawda, ale prawda.
O Jezu, miał wypadek samochodowy. Nie będzie lekcji? Jest!
Kurczę, no.
A, przepraszam. Nie, no kurde, no szkoda, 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 no.
<laughs> Ale to pewnie jest ten case uczniów, którzy zawsze siedzieli pod salą i tak sobie myśleli, no mamy 15 minut, nauczyciel nie przyjdzie, to idziemy do domu, no nie?
Ja tak zawsze robiłem, ja tak...
Idziemy do domu. Ale potem wszyscy byli wystraszeni pójść do domu i czekaliśmy mimo wszystko u mnie.
A to...
O, to byłeś trochę taki bad boy. Uuu.
Nie no, ja też właśnie tak mówiłem, a zostawałem.
<laughs> A jednak, a jednak.
Halo. Jest tam kto? Halo, możecie otworzyć?
A, i tu był Stewart.
No brzmi jak Franek, brzmi jak Franek.
Oj, oj, oj.
Weź się kurwa w garść. Przez ten film Stu nie możemy sobie pozwolić na takie bagno.
Stu. To jego wina. Cholerny Stu. To ja występuję w tym jego filmie, błaźnię się, a on mi tak się odwdzięcza nożem w plecach.
To jest twoja wina. To ty znęcasz się tymi dzieciakami. Film Stu to tam wie.
Stu. Będę musiał się z nim policzyć.
Co, ja mam tego dość. Zwalniam cię.
Co? Nie może pan tego zrobić!
Zwalniam cię. Nie możesz to zrobić. Martin, dosłownie przed chwilą powiedziałeś, że zrobisz krzywdę uczniowi, Stuartowi, że zrobisz krzywdę, muszę cię zwolnić. Dobry nauczyciel, wspaniały, dba o uczniów.
No właśnie, z serca.
Jak ścierka.
Serca.
Tych uczniów biednych zostawiłeś sam. Dlaczego miałbym cię niby nie zwolnić? Hy?
Bo jestem sercem tej szkoły.
Gównem! Wszyscy się na ciebie skarżą. Nauczyciele, uczniowie.
A tak. A mój Mickiewicz?
Nie ma już twojego Mickiewicza.
Dobra, dam ci jeszcze chwilę, ale potem spierdalaj do domu.
Dosłownie w ten sposób powstał Joker. <laughs> Dosłownie to załamanie nerwowe, psychiczne. Martin stał się Jokerem, zaczął mordować ludzi w tym momencie.
Zaraz zacznie się śmiać w momencie, kiedy jest mu przykro.
<laughs> Tak.
Już niedaleko, już niedaleko.
Malować się szminką przed lustrem, zapłakany, krzyczy: jesteś ze mnie dumny, tato!
Nie, już.
<laughs>
On już czekoladą się zaczął smarować.
O Boże, tak! To już się dzieje, to już przed naszymi oczami wszystko się dzieje teraz.
Jezus.
No co tam, czy mogę pomóc?
Jezus, dobra.
W szkolnej toalecie odbywało się właśnie...
O mój Boże, te memy!
Fuck yeah! Fuck yeah!
O Chryste! O! A słyszałeś o takim memie, taki koleś zadowolony tak siedzi, takie me gusta!
A słyszałeś o takiej fajnej stronie komiksy.pl?
Słyszałem tam przez 3x, no nie?
Tak, tak.
Komiksy.pl. Super komiksy, super się dzieje tam.
A słyszałeś o Jebździdy?
<laughs> Jezu, no, to już taka poważna strona, to ja za młody jestem na takie rzeczy. Ja na komiksy i mistrzowie.org.
A ja na sadistiku siedzę na chacie.
O kurwa, Jezu!
O kurwa!
W szkolnej toalecie odbywało się właśnie pierwsze spotkanie nowego tajnego klubu.
Witam na pierwszym oficjalnym zebraniu zakonu osób nienawidzących Stu. Kilka zasad na początek. Po pierwsze, zakaz rozmawiania o zakonie poza zakonem. Po drugie, werbujemy, zawsze werbujemy ludzi do naszego zakonu.
Strasznie doceniam to, że popełniono w zdaniu Never give up dwa błędy. <laughs> Ta szkoła nie za dobrze uczy, co?
O, o, o!
Nie, to jest A na końcu, to są trzy błędy. To nie jest dobra szkoła. To nie jest dobra szkoła.
Szkoła youtuberów.
Się wszystko zgadza.
Jak chcesz werbować ludzi do zakonu, jak nie mówisz im o tym zakonie?
Ja to nie widzę problemu. <laughs> Oj, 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 oj. Szukaj mnie, czekam tam na ciebie. I strzałka do kabiny.
Zakon jest dla ludzi kreatywnych. Jeżeli nie jesteś kreatywny, to tam są drzwi.
Oj, oj. Oj, oj, oj.
Aha! A co tutaj się dzieje?
Spuszczamy niewidomą, niemą koleżankę w kiblu.
O Boże.
Jest wszystko w porządku.
A, to dobrze, bo myślałem, że palicie papieroski, ale tak to okej.
A to przepraszam serdecznie.
A nic. Nienawidzimy sobie Stu w toalecie. Jest wolny kraj, wolny świat, można nienawidzić Stu w toalecie, tak?
Jak to nienawidzicie Stu?
Beznadziejny film robi.
No i nie oddał mi ołówka.
I film zrobił głupi też taki.
Taki nic.
Ach, dzieci. Nie można tak kogoś tylko nienawidzić, bo zrobił film.
Tymczasem my.
Albo nie oddał ci ołówka. Jesteście takimi malutkimi dzieciaczkami. Buzuje w was tyle hormonów. Ale to za wiele.
Proszę pani, a A czy jest jakikolwiek powód, dla którego można kogoś nienawidzić?
Tak? Nienawiść to bardzo mocne słowo. Trzeba mieć naprawdę bardzo dobry powód, żeby kogoś nienawidzić. A takim powodem jest żenujący poziom polszczyzny Stu. Ostatnio do mnie powiedział, proszę panią. Słuchajcie zatem uważnie, bo nie będę dwa razy powtarzał.
Franek i Sucha werbowali na korytarzu nowych członków zakonu osób nienawidzących Stu.
Zastanawiasz się może czasami, dokąd zmierza twoje życie?
Marcin chyba nie wie, o co chodzi.
Czujesz się czasem zagubiony, wydaje ci się, że na świecie jest zbyt dużo zła.
On generalnie chyba zagubiony jest dość mocno.
Mówisz po polsku?
Yes, of course. Mówię po polsku.
To cudownie się składa, ponieważ prawdopodobnie, tak samo jak my, nienawidzisz Stu. Prawda?
Tak, rzeczywiście, ale nigdy się nad tym nie zastanawiałem.
Chodź, zabierzemy cię do sali, gdzie jest więcej osób nienawidzących Stu.
Jak super.
O nie!
O nie!
Oh, nice! Stary, ale super marynarka. Właśnie tydzień temu miałem sesję do bloga modowego mojego na ten internet.
Chyba się nie myliliśmy, chyba Adam rzeczywiście go zabije Stuarta. <laughs>
No, chyba tak.
I byłem w pierwszej Polsce, który ją miał.
Tylko ty masz taką marynarkę.
Tylko ona cię wyróżnia.
Stary, ale super marynarka.
Nikt inny takiej nie nosi.
Nikt.
Byłem w pierwszej Polsce, który ją miał.
Jesteś wyjątkowy, bo masz taką marynarkę.
W ogóle piąteczka za stylówę.
Nikt inny takiej nie ma.
Tylko ty.
Tylko ty.
Ej, słuchaj, bo wkręcę teraz film do szkoły tutaj, nową taką produkcję i chciałbym, żebyś zagrał. Chcesz? Chcesz zagrać w produkcji?
Nie, nie, nie. Muszę iść na lekcję.
Okej.
Do toalet.
Nie, to już jest przegięcie pały, zdecydowanie. Mi się wydaje, że Adam nie tylko zabije Stuarta, ale także nad jego ciałem będzie robił tańce Fortnite.
Toalety? No, różnie bywa w sumie.
Zobaczenie Stu w takim stroju wstrząsnęło Frankiem. Miał wyznaczać trendy modowe w szkole, a teraz miał poważną konkurencję.
Jezus Maria.
Jak on mógłby to zrobić? Pół dnia wybierałem tą marynarkę. Ustalałem taktykę na każdy z moich sociali. I ten postanowił <laughs> zrobić tą samą marynarkę, no całkiem przypadkiem, akurat.
Oho.
Czarna bluza, kaptur, grzywka. Adam został mordercą właśnie. <laughs> Jezus Maria. Uciekajcie, dzieci, uciekajcie!
Chciałeś mnie zniszczyć, Stu. Teraz ja zniszczę ciebie.
Bum, bum, bum. Strzelanina w szkole.
Odwrócone role, ofiara zmienia się w
Laka.
Ech. Nie możemy dłużej czekać na Franka.
Trochę za głośna ta muzyka, co?
Halo! Ale... O, przestało już bas.
Pamiętacie, co recytujemy na otwarcie? No to wszyscy razem. Mianownik kto co?
Głupi Stu źle mówiący po polsku.
Dopełniacz kogo czego?
Głupiego Stu źle mówiącego po polsku.
Celownik komu czemu?
Nie no, teraz może jest 16 stopni, ale...
Mrozi, co?
Ale i tak mrozi bardziej.
Źle mówiącemu po polsku.
Wybacz za spóźnienie.
Co ci się stało?
Stu.
<laughs>
Co się dzieje?
Da sobie radę. Dzielna jest.
Podsumowane.
Ej, ale to...
To ta pani jest nauczycielką, czemu ona się nie zajęła uczennicą, która płonęła dosłownie?
Która jest niewidoma.
Która jest niewidoma. Poradzi sobie, dzielna jest.
Bardzo mi się podoba, że takie rzeczy się zachowały na YouTubie. Głównie dlatego, bo to pokazuje, że kiedyś ludzie szczerze mieli większy dystans do wszystkiego. Może teraz mnie ktoś będzie chciał skancelować i napisać, że jestem zjebem, ale imo, no wtedy bardziej pokazywali wiele rzeczy luźno, nie? A teraz jest taka napina o wszystko. Nawet zdjęli ciepłych drani z...
No. A to widziałem, mówiłeś, dzisiaj widziałem na Twitterku, że pisałeś.
Ciepłych drani nawet zdjęli z YouTube'a. To już w złą stronę idzie ta platforma. Cały świat idzie w złą stronę, jak zdejmują piosenkę Kukiego, najlepszego artysty muzycznego. Ajajaj.
Masz rację zupełnie, to jest smutne, bo jakby teraz to wyszło, no to by był stół kancelowany prawdopodobnie.
Ale by była sraka, sraka by była face.
No.
No ale to wiecie, widzowie, no kiedyś tak było, jak jeszcze nie żyliście, jak jeszcze nie mieliście wyrośniętych na tyle palców i mózgów, żeby używać Twittera. <laughs>
Yikes! <laughs> Ale też przyznam, że wydaje mi się, że ta produkcja jest dużo ambitniejsza niż cokolwiek ostatnio widziałem na YouTubie.
Szczerze to tak, szczerze to jest dobrze zrobione, mimo wszystko, nie?
Żarty żartami, trochę tam cringe'awa momentami jest, ten choćby mem na ścianie w kiblu fuck yeah, ale tak poza tym, no to kurczę, no widać tutaj wartość taką produkcyjną, że
A to są miłe flashbacki. To są miłe flashbacki, mi się wydaje i tak.
fuck yeah!
Gdyby potrzebowała pomocy, na 100% by nam powiedziała, więc wróćmy może lepiej do naszych zajęć.
Jakaś laska płonie na korytarzu.
Co ty tutaj robisz?
Ja? Ja w sumie przyszedłem, bo w końcu to idzie do mnie na kanał, a mało występowałem w tym odcinku, więc...
Wszędzie jesteś!
Widzicie? On wami gardzi. Wy się spinacie ze swojej dupska, jakieś problemy z językiem i z tym, że nie potraficie czegoś powiedzieć prawidłowo. Nie widzicie tu większego problemu?
Ale o tym właśnie jest ten klub.
Bzdura! Tego człowieka trzeba zlikwidować.
Ale to co proponujesz?
To proste. Musimy go zabić.
Oczywiście, że tak.
Wypotroczyć jak rybę i zjeść jak pizzę.
Franku, ale my go tutaj tylko nienawidzimy za koślawą polszczyznę, morderstwo i kanibalizm to nie jest rozwiązanie.
No, tak myślałem, tak myślałem.
Bardzo mi się podoba to, że Frank doszedł do wniosku tak, że nie lubię Stu. Nosił tę samą marynarkę, którą ja mam.
Zapierdolę go i zjem!
Jedyna opcja, trzeba go zabić i zjeść właśnie.
<laughs> Ale w sumie to jest pozbycie się dowodów. Zjeść kogoś.
No ba.
Szkoła zabiła w pani pasję oraz jakikolwiek mały zarodek marzeń. Tego człowieka trzeba zjeść w całości, aby przyjąć jego myśli.
Przejąć jego myśli. <laughs> O shit. Adam po prostu tutaj wszedł na jakiś taki wyższy poziom aktorstwa. Ja jestem w stanie uwierzyć w to, że on jest teraz wariatem, że nie panuje nad sobą.
Ja jestem w stanie uwierzyć, że mu solidnie odpierdoliło.
Nie chcę jego myśli, jego myśli są głupie.
Ty jesteś głupi, zamknij mordę.
O!
To chyba nie jest miejsce dla ciebie.
No przynajmniej w jednym się zgadzamy. Spierdalam.
Oj, oj, oj! Drop mic!
Jakie złoto!
Skoro zostałem z tym sam, to dokończę to samodzielnie.
Gdzie dzwonisz?
Dzwonię właśnie do płatnego mordercy.
Ale to się filmuje. Lepiej nie dzwoń teraz, bo się skapną, że to ty, jak coś się stanie.
Faktycznie masz rację.
Cholerny Stu. Zrujnował mi życie, zrujnował mi karierę. Ale się zemszczę. O, kolego, znalazłeś już przyjaciół?
Nie potrzebuję przyjaciół.
Jeszcze będzie z ciebie Adam Mickiewicz.
Pijaku, Adam Mickiewicz miał przyjaciół.
Tak ci powiedzieli w szkole. To bójda, zwykła propaganda. Ale mnie to już nie obchodzi, bo ja już tu nie pracuję.
Bardzo dobrze.
Co on tam robi cały czas? Dlaczego?
Dla mnie jedynym celem jest zniszczenie Stu.
Czyli może to jednak nie Adam?
Nie podążył za mną. Muszę zadzwonić.
Ale się wkręciłem, Jezu!
Nie no, ta fabuła tu jest naprawdę zaawansowana.
Halo? Pan morderca?
<laughs> Pan morderca, dzień dobry.
Mam do pana sprawę. Tak, chodzi o morderstwo. Nie, nie, nie. Nie, nie chcę kupić Opla.
Dealer ustawiony jako numer alarmowy. <laughs>
<laughs> Znam w wypadkach.
Chodzi o zabójstwo. Chcę zabić Stu.
Shit, wow. Fabuła grubo teraz poszła.
No nie, teraz szczerze? Nie dowiedzieliśmy się nic, ale mamy na prowadzenie. I tak spodziewaliśmy się, że te dwie osoby będą najbardziej stinky, ale i tak myślę, że tutaj...
Stinky cheese.
Nie no, fabułka jest fajnie, ja się wkręciłem.
Ja nigdy w życiu nie oglądałem tych odcinków, jak wam powiedzieć szczerze, nie oglądałem, jak one wchodziły.
Ja tylko jeden obejrzałem, ten pierwszy.
Ominęły mnie trochę.
Pamiętam, że parę lat temu pierwszy obejrzałem i tyle. I go totalnie nie pamiętam, a tego to już w ogóle w życiu nie widziałem. Jest coś więcej?
Nie wiem, z 6 odcinków co najmniej jest, więc...
No to widzowie, lajka zostawcie, jeśli chcecie więcej.
Piękne złoto. Zdecydowanie zostawcie lajka, będziemy na pewno oglądać więcej, bo to czyste złoto. Dobra, Filip, dziękuję strasznie ci, że znowu do mnie wpadłeś. Miesiąc później na kolejne nagrywanie.
Miesiąc później. Kurde, tyle jechać tutaj, no masakra.
Wcale nie nagrywałem pod rząd tych filmów.
Nie, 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 to jest bójda, to jest <laughs> nieprawda.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jak zawsze koniec proszę łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdź na kanał Filipa. Jeden z 5 kanałów Filipa.
Tak, dokładnie.
Który Którykolwiek chcecie, wybierzcie sobie.
No bo tam nawet film z Lakarnumem był kiedyś wrzucony.
Był. Możecie wejść na ten film też. Dzięki wielkie, do zobaczenia niedługo w następnym odcinku.
Pamiętajcie, każdy like to 1% szans na kartę Pokémon Pikachu Shiny. Dziękuję. Nara.
Naura!
Nara. Czy ty tak musisz podpowiadać? Montażysto, nie bądź głupi, bądź mądry.
Just in case, mówię, on jest super mądry, nie wiem, kto to montuje, na pewno jest super mądry, ale <laughs> just in case.
To jest twoja głowa, POV. Pac, pac.